Jacek Kaczmarski, Ballada o bieli. Rzeczywiście wydaje się, że dzisiaj w Jerozolimie w Yad Vashem trochę białych plam przywódcy światowi starali się wymazać i pytanie, czy malowali tam prawdziwe obrazy, czy fałszywe. Anna Łabuszewska, dziennikarka specjalizująca się w tematyce rosyjskiej, autorka bloga 17 mgnień Rosji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jaki obraz nam się wyłania z Jerozolimy z dzisiaj?
Jerozolima dzisiaj to były dwa przekazy na dwóch poziomach co najmniej. Jeden to był polityka współczesna. To, co zaprezentował Benjamin Netanyahu, czyli powiedzenie, że państwo Izrael jest i będzie, i będzie bronione.
Iran.
I nawet wezwanie Stanów Zjednoczonych do sojuszu, do podkreślania tego, że jest sojusz i że niecne knowania Iranu będą się spotykały z odpowiedzią. Więc bieżące zadania polityczne, politycy, którzy tam przyjechali, swoje spełnili. Drugi poziom, no to jest odwołanie się do pamięci i rozgrywanie też pamięci. Pamięć jest również bardzo ważnym komponentem polityki współczesnej. Pamięć, historia, interpretacja tej historii, odwoływanie się do niej, to też ostatnio zwłaszcza stało się ważnym komponentem polityki bieżącej.
Zresztą tu chyba bardzo trafnie w takiej... Tego się po Mike'u Pence'ie nie spodziewałem, wiceprezydencie Stanów Zjednoczonych, ale tak nawet trochę intelektualnie tego podszedł, bo wskazał, że słowo pamięć się pojawia w Biblii, jest szczególne dla Żydów, to jest bardzo istotne, bo oczywiście Żydzi pamiętają. Tak, to jest istota ich kultury.
No tak. To jest istota kultury nie tylko Żydów, bo to jest istota też kultury i narracji tożsamości narodowych w Europie, nie tylko w Europie, no to co nas otacza znamy najlepiej. I to, co w tej chwili prezydent Putin wrzucił też na agendę współczesną, teraz, czyli właściwie w ciągu ostatnich 2 miesięcy, bardzo mocno mówi się w Rosji o tym, czym była historia w kontekście tych rocznic, które przypadają w 2020 roku. Pierwsza z tych rocznic to właśnie teraz, 27 stycznia, 75. rocznica wyzwolenia obozu w Auschwitz przez Armię Czerwoną. Ale dla Putina ważniejsza jest ta druga rocznica, 9 maja. Podkreślam, 9, nie 8. 9 maja 2020 roku Moskwa szykuje się do bardzo hucznych obchodów rocznicy zakończenia II wojny światowej. I w tym kontekście ostatnie wystąpienia prezydenta Putina na tematy historyczne no, mają przygotować do tych obchodów, nie tylko Rosjan, nie tylko Rosję, ale też partnerów politycznych.
Też będąc w tym cytacie z Mike'a Pence'a o tej pamięci, o tej szczególnej pamięci, także przecież obecnej na kartach Biblii, sam Mike Pence bardzo, bardzo religijny protestant, który rzeczywiście nawet miał nawracać prezydenta Donalda Trumpa. Taką rolę sobie kiedyś nakreślił, jedną z ról jako wiceprezydent w Białym Domu. Skąd ta erupcja pamięci w polityce globalnej? Czy wydawałoby się w XXI wieku, kiedy technika pędzi, wynalazki pędzą, bardziej mieliśmy się patrzeć w przyszłość, także w tą przyszłość nieodległą, która się chociażby można ją wymierzyć zagrożeniem klimatycznym, tak? To miało być wektory polityki i są poniekąd, ale ta historia wraca bardzo mocno.
I ta historia wraca właśnie przede wszystkim, mam na myśli tutaj to, że taką krucjatę wręcz, kampanię historyczną rozpoczął prezydent Putin. Jest mu to potrzebne do uprawiania polityki bieżącej. Rosja po 2014 roku znalazła się właściwie w izolacji. Każde takie pokazanie się Putina na arenie międzynarodowej, jak choćby dzisiaj w Jerozolimie, to jest szalenie ważne dla Kremla. Pokazanie, że tej izolacji nie ma, albo że ona się kruszy, albo że może się za chwilę zawalić, że decyzja Zachodu o tym, żeby po aneksji Krymu Rosję objąć sankcjami, no była błędem i że należy się temu przeciwstawić. I ta polityka historyczna to jest też próba podważenia stanowiska między innymi Zachodu, między innymi Polski, w tym, że polityka przed wojną, przedwojenna polityka tych państw była błędem, a Związek Sowiecki zawsze miał rację.
To już wiemy, o co w tej konferencji grał Izrael, Rosja o co grała, jakie elementy pani redaktor by wyłowiła z przemówienia Władimira Putina?
Jeszcze raz podkreślę, sama obecność na takim forum, to, że mógł prezydent Putin zabrać głos, co ciekawe spóźnił się, miał swoje własne entrée, mógł uścisnąć dłonie siedzących w pierwszym rzędzie, to podkreśla taki właśnie prestiż. A sama przemowa, poza odniesieniem się do samej II wojny światowej, samego wyzwolenia obozu, no co było oczywiste, że musi tak być, to inicjatywa zwołania, no nie wiadomo czego, konferencji, spotkania, on to nazwał szczytem najważniejszej piątki inicjatorów Organizacji Narodów Zjednoczonych. Czyli jakieś zaproszenie do tego,
Stałych przedstawicieli w Radzie Bezpieczeństwa ONZ.
tak, i zaproszenie do tego, żeby znowu przetasować karty i znowu je rozdać i żeby Rosja była przy tym stoliku.
To był taki dziwny rozdźwięk, no bo ta historia, te traumatyczne opisy, jak się zapoznawał z raportami żołnierzy sowieckich, którzy oswobadzali nazistowskie niemieckie obozy zagłady i nagle przełamanie i teraz trzeba tu się na nowo usiąść i poukładać świat w gronie Wielkiej Piątki.
Tak, i nawet ten argument wyciągnął, który zresztą bardzo często jest w oficjalnej narracji rosyjskiej wyciągany, że Rosja ma prawo do tego, bo zapłaciła życiem 27 milionów swoich obywateli za pokonanie nazizmu. I dzisiaj to znowu prezydent Putin przywołał. A drugie takie przesłanie, materiał do przemyślenia, jak powiedziałby Stirlitz, bohater serialu 17 mgnień wiosny, do którego nawiązuje tytuł mojego bloga, to że 9 maja 2020 roku musimy być razem. Musimy wspólnie obchodzić tę rocznicę, żeby nie zaprzepaścić tego, co nas łączyło, żeby podkreślić, że nadal jesteśmy w sojuszu, że nadal realizujemy ten sam program, nadal przeciwstawiamy się nazizmowi, antysemityzmowi i innym zjawiskom, które obserwujemy na świecie.
Czyli że przez te 75 lat fundament polityki się nie zmienił. Ten fundament, który łączy wszystkie kraje koalicyjne, tak?
Fundament.
No, są tam teraz Niemcy, są nowe Niemcy, nas łączy cały czas wspólny bój sprzed 75 lat przeciwko nazizmowi.
No to jest przesłanie, które chciał przekazać swoim kolegom, przywódcom świata prezydent Putin. Chciał powiedzieć, że przyjedźcie do Moskwy na defiladę, którą organizuje, żeby podkreślić, jak bardzo jesteśmy razem. Ale to będzie trudne zadanie, dlatego że przez ten czas, no, zwłaszcza przez ostatnie 6 lat, nastąpiło wiele niekorzystnych dla Rosji zmian, jeśli chodzi o możliwość zachowania takiego sojuszu.
Co do zmian w samej Rosji, jeszcze do tego przejdziemy w naszej rozmowie w studiu Anna Łabuszewska, analityczka, dziennikarka, tematyka wschodnia, Rosja, to jest ten obszar specjalności, autorka bloga 17 mgnień Rosji, jako już żeśmy w tej rozmowie wspomnieli. Pani redaktor, to nasza osobista polska sprawa. Obawialiśmy się, że Władimir Putin powtórzy swoją narrację, którą przez kilka tygodni nam serwował, historyczną. Chyba nic takiego nie miało miejsca, możemy powiedzieć.
W tym przemówieniu bezpośrednio nie było odniesienia do Polski.
Wobec Polski bezpośrednio.
Natomiast to, co widzę w rosyjskich mediach, to tak, obsługa Kremla, komentatorzy, dziennikarze cały czas tłuką ten temat i nawet powiedziałabym, że twórczo go rozwijają. Twórczo biorę w cudzysłów.
Bo padły takie sformułowania, jak na przykład w ustach Władimira Żyrinowskiego, znanego polityka, który powiedział, że Polska jest nie tyle współwinna, co wręcz winna rozpętania II wojny światowej. Jeden ze znanych komentatorów, który zawsze bardzo agresywnie, ostro występuje, krytykując przede wszystkim Zachód, ale tym razem powiedział, że Polska jest winna Holokaustowi. W związku z tym no, widać, że te tezy, które padają w wystąpieniach prezydenta Putina, to jeszcze nie jest najgroźniejsze, no bo są jeszcze tacy, którzy potrafią tę piłeczkę jeszcze wyżej podbić.
A te obawy nasze, zdaniem pani redaktor, były uzasadnione?
Więc
My wyobrażałaby sobie pani redaktor, żeby na tym wystąpieniu Władimir Putin wyszedł i powiedział: Polska wywołała drugą wojnę światową, Polska się przyczyniła do Holokaustu.
teraz możemy już post factum powiedzieć, że założeniem wystąpienia prezydenta Putina było raczej unikanie kontrowersji, chociaż Litwa czy Ukraina mogą poczuć, że no niezupełnie udało się tego uniknąć.
Właśnie tak. Do tego chciałem jeszcze przejść, bo Ukraina została łagodnie potraktowana, bo Putin krytykował nacjonalistów ukraińskich, ale z drugiej strony Ukraińców wymienił jako narody, które najbardziej ucierpiały przez nazizm, którym także groziła eksterminacja zaraz po narodzie żydowskim. Natomiast Litwa została jednoznacznie napiętnowana jako jedyny kraj kolaborujący. Zresztą Władimir Putin chyba słowa Niemcy nie użył, więc byli naziści, naziści, naziści i Litwini biedni.
Byli naziści i ich pomocnicy w całej Europie. To było, taka Litwa była podana jako przykład, nacjonaliści ukraińscy byli podani jako przykład.
Tak.
No, to jest tak, że Rosja pamięta o tym, że w czasie II wojny światowej nie tylko hitlerowcy byli zbrodniarzami, ale właśnie mieli pomocników, zapominając o tym, że na przykład cała rosyjska armia pod dowództwem generała Własowa przeszła pod niemiecką komendę i przez całą wojnę pozostawała w rezerwie.
Czy to pod dowództwem Własowa, czy Kamińskiego, tak, to jest Rosjanina zresztą.
Więc to jest także właśnie bardzo charakterystyczna cecha narracji historycznej rosyjskiej, tej uprawianej na właśnie politycznym poziomie, że wyciąga się jakieś fakty, pokazuje się je, interpretuje, opowiada, ale o innych, niewygodnych w tej narracji się nie wspomina.
Wśród narodów można było wybrać naprawdę inny, który współpracował z Trzecią Rzeszą, z nazistowskimi Niemcami. Władimir Putin wybrał Litwę. Pani redaktor się domyśla, dlaczego akurat Litwę?
No, Litwa zresztą w tercecie bałtyckim, czyli Litwa, Łotwa, Estonia często są wymieniane jako te kraje, które wyłamują się z postradzieckiego obszaru i prowadzą własną politykę. To zwłaszcza od czasu, kiedy wszystkie te trzy państwa zostały przyjęte do NATO, to wtedy chyba w Rosji, w Moskwie, na Kremlu powstała panika, że no rzeczywiście teraz, kiedy te państwa przystąpiły do NATO i zamknęły drzwi, to jest prawdziwy rozpad Związku Sowieckiego. I trzeba zrobić wszystko, żeby następne państwa nie poszły za ich przykładem. Myślę, że dlatego jest dyskredytowana Litwa jako państwo właśnie wspomagające hitlerowców w ich zbrodniach, no właśnie po to, żeby osłabić taki przekaz, że Litwa to jest kraj, który można naśladować.
Też się trochę podpytam w kierunku litewskim, pani redaktor, no bo rzeczywiście historia jest taka, że Litwini kolaborowali dość, dość często i chyba dość ofiarnie z Trzecią Rzeszą, więc trudno będzie ich bronić, a z drugiej strony być może polski rząd powinien jakoś się ująć za rządem litewskim, jak wyjść dyplomatycznie z tego pata.
To jest jeszcze tak, że prezydent Litwy miał pojechać do Jerozolimy i dosłownie w przeddzień odwołał swoją wizytę.
A nie pojechał.
Być może to sprawiło, że akurat Litwa znalazła się wśród tych państw wymienianych jako... To możemy tylko spekulować. No nie wiemy jeszcze tego. Zobaczymy, co przyniosą następne dni i w jaki sposób też Litwa zareaguje na te słowa prezydenta Putina.
Czekamy, jak nowy prezydent Litwy się do tego ustosunkuje. Rzeczywiście nie pojechał. Nie wiadomo, czy czuł pismo nosem, czy to z nami była solidarność, tak czy inaczej złość Putina trochę się skrupiła na Wilnie. To do samej Moskwy przejdźmy, tam zmiany, nowy rząd już jest cały. O ile dobrze pamiętam, resorty siłowe bez zmian, ale gospodarka przetasowana dość dokładnie.
Tak, rzeczywiście w błyskawicznym tempie powstał nowy rząd. W błyskawicznym tempie został też wyciągnięty ze swojego gabinetu w Federalnej Służbie Podatkowej premier Michał Miszustin i też jego kandydatura natychmiast błyskawicznie przeszła przez Dumę Państwową. Wszyscy się zgodzili, wszyscy są zachwyceni, że nastąpiła taka zmiana. Ta zmiana, no jeśli patrzymy właśnie na to, jaki jest skład gabinetu nowego, faktycznie resorty siłowe bez zmian, co też jest istotne, Ministerstwo Spraw Zagranicznych też bez zmian. Pozostaje Siergiej Ławrow, który już bodaj od 16 lat pełni tę funkcję. Podobno próbował kilka razy prosić o dymisję, ale jak widać nadal jest tą główną twarzą polityki zagranicznej Rosji.
Niezastąpiony. Twarzą czy mózgiem?
Myślę, że głównie twarzą, bo jednak to jest tak, że polityka zagraniczna jest ważną prerogatywą prezydenta, a akurat prezydent Putin zdecydowanie woli rozgrywki w polityce zagranicznej niż właśnie nudne, polegające na czytaniu słupków resorty gospodarcze i sprawy społeczne, i sprawy gospodarcze to jest na drugim planie. On lubi właśnie te gry wojenne i sprawy zagraniczne, dyplomacja.
Ale swoje orędzie wygłoszone przed Dumą, noworoczne orędzie poświęcił w dużej mierze właśnie gospodarce, właśnie sprawom społecznym, zapowiedział duże transfery socjalne.
Tak, zapowiedział i myślę, że to jest efekt tego, że protesty, do jakich dochodzi w Rosji, to wyraz niezadowolenia społeczeństwa, dużych jego grup z tego, jakie nastąpiły zmiany, a jakie nie nastąpiły. To znaczy nie nastąpiła wyraźna poprawa bytowa, wręcz przeciwnie, jest coraz trudniej, jest coraz gorzej. I Putin musiał powiedzieć coś takiego społeczeństwu, że zrobię wszystko i te zmiany będą skierowane na to, żebyście odczuli, w jaki sposób ja działam i jak będzie lepiej. Ja sformułowałem programy narodowe, w których w tam poszczególnych dziedzinach, oświacie, zdrowiu i tak dalej, wszystkie parametry mają iść do góry. Wszystkie władze regionalne mają temu podporządkować swoją działalność.
Pytanie, czy to są puste obietnice, czy tam w budżecie jest pokrycie na te kolejne transfery społeczne? Na ile, jak się czuje budżet rosyjski?
To jest... Budżet rosyjski czuje się nie najgorzej i myślę, że faktycznie będą transfery na sferę socjalną właśnie po to, żeby zadowolić przynajmniej pewne grupy społeczne. Natomiast to, co powoduje protesty, no myślę, że też w niewielkim stopniu wiąże się z takim bytowym aspektem życia Rosjan. Protestują młodzi ludzie, którzy nie chcą być robieni w konia, <laughs> którzy patrzą na to, w jaki sposób kontrolowany jest i sterowany, manipulowany proces wyborczy. Nie chcą, żeby Putin w dalszym ciągu pozostawał przy władzy, a jego ludzie okradali naród. No, nie chcą, żeby na przykład wielkie protesty były przeciwko zrobieniu wysypiska śmieci. I rzeczywiście ludzie tam ryzykowali.
I więzieniem, i
Byli i tak, i nawet fizycznie. Oni byli bici po prostu tam, wywlekani z tego protestu. Protest trwał przez wiele miesięcy i zakończył się sukcesem tych protestujących. No to jeżeli jeszcze zdarzy się taki protest, który będzie miał podłoże ekonomiczne, jeżeli na przykład padnie wielki zakład, albo kopalnia, albo cały region górniczy się zbuntuje, bo właśnie koniunktura będzie tam spadkowa, no to można się liczyć z tym, że te protesty będą bardzo poważne. Myślę, że właśnie na to będą pieniądze.
Na to, żeby uspokoić.
Żeby był spokój, tak.
A z drugiej strony pojawiają się głosy wśród analityków światowych, polskich również, rzecz jasna, że to jest jakieś przygotowanie do przyspieszonej transformacji władzy.
Czy transformacji, to nie wiem. To jest być może początek operacji Sukcesja. Obecna kadencja Putina kończy się dopiero w 2024 roku.
Czy ma jeszcze czas?
Więc niby to jest tak, że to jest sporo czasu. Ja myślę, że on sam jeszcze nie wie, co zrobi w 2024 roku. Przygotowuje sobie no, możliwie jak największe pole manewru. No, nie sądzę, żeby jego system, który on stworzył, mógł istnieć bez niego. W związku z tym być może jest rozważany taki model, że jak w Kazachstanie, że Putin zostaje takim narodowym liderem nad taką czapką Monomacha nad całym systemem politycznym i kontroluje wszystko.
W tej Radzie Państwa to otwiera ostatni rozdział w naszej dzisiejszej rozmowie w studiu Anna Łabuszewska, dziennikarka, ekspertka od spraw wschodnich, zwłaszcza od Rosji, pani redaktor, transfery socjalne, nowy rząd, ale też zmiana konstytucji. Dzisiaj Duma debatuje nad tymi poprawkami. Tu ekspres Pendolino jedzie bardzo szybko i tutaj jest ciekawe zmiany, bo trochę centralizacji, trochę też osłabienia roli prezydenta. O co chodzi w tych zmianach, tych roszadach kompetencyjnych?
To jest jeszcze tak, że właściwie konstytucja sobie, a sposób rządzenia i układ rządzący sobie. Bo Putin załatwia swoje sprawy, sprawy swoich ludzi, swojego systemu, właściwie pomijając konstytucję, więc to jest jakaś tam pokazowa akcja. O to nie możemy zrobić nic, co nie byłoby w literze prawa. Więc zmieniamy konstytucję. Przy czym konstytucjonaliści rosyjscy zwracają uwagę, że <laughs> chcemy to zrobić niekonstytucyjnymi metodami, bo tak, nie będzie zgromadzenia konstytucyjnego, które powinno napisać nową konstytucję de facto. Nie będzie referendum, będzie jakieś głosowanie, które też nie jest opisane nigdzie, więc choćby to. No więc zrobi się redakcję. Zresztą też zwracam uwagę na to, jak wygląda grupa, która redaguje zmiany w konstytucji istniejącej. No to jest Elena Isinbajewa na przykład, rekordzistka w skoku o tyczce. To jest znany pianista Denis Macujew na przykład.
Czyli to jest taki komitet honorowy de facto.
Gwiazdor, taki, tak, gwiazdor, aktor Władimir Maszkow. No i kilka innych osób, Zachar Prilepin, pisarz, który sławił się tym, że poszedł na Donbas dowodzić batalionem i strzelał do Ukraińców i cieszył się z tego, że ich zabija. No, takie osoby, no, co mogą wskórać, jeśli chodzi o konstytucję, jaka to będzie redakcja?
Ale te zmiany dają nam, te zaproponowane, zapowiedziane zmiany dają nam jakąś wizję, jak ten system może wyglądać po tej transformacji prawnej.
To może być tak, że to jest taki lifting, tak, ale on nie zmieni istoty systemu, ona się nie może zmienić, bo renta korupcyjna jest tym świętym prawem, na którym trzyma się cały od góry do dołu system biurokratyczny, który popiera Putina i który czerpie z tego bardzo wymierne korzyści.
Z tym istotą systemu zdaje się jest sam Putin i nie wiadomo, jak to będzie wyglądać, kiedy go zabraknie.
A nie wiadomo, czy go zabraknie już w 2024 roku. Jak mówię, to jest taka wstępna faza przygotowawcza i zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. Być może sam Putin jeszcze właśnie tego nie wie i o tym nie zdecydował.
Chociaż jak właśnie nieformalnie mówią i nieoficjalnie polscy eksperci, którzy się Rosją zajmują, tempo zmian ich tak zaskoczyło, że nawet pojawiają się głosy, że być może sam prezydent Putin jest śmiertelnie chory. Bo i takie spekulacje gdzieś tam w kuluarach krążą.
To o tym, tak, o tym wielokrotnie też mówiono. No, był parę lat temu taki przypadek, że on zniknął z radarów na 4 czy 5 dni, nie było wiadomo, gdzie się znajduje, po czym się odnalazł i znowu pokazał na Kremlu i nic się nie stało.
Tak. A tak. No. Tak, to co jakiś czas jest tak, że Putin znika na jakiś czas.
I mówiło się wtedy, że on przeszedł jakąś bardzo poważną operację, po której faktycznie przez dłuższy czas nie mógł się pojawiać. Ma kłopoty z kręgosłupem, to widać, ma kłopoty czasami z chodzeniem. No, ale jest młodym człowiekiem jak na polityka i nie ma powodu, żeby podejrzewać, że to on jest rocznik 52.
67? To 68.
Tak, znaczy w październiku dopiero.
Skończy w tym roku. Tak, w październiku. O ile data jego urodzenia jest prawdziwa, bo tu też są wątpliwości, ale to już jest zupełnie inny temat teorii spiskowych dotyczących Rosji, a zwłaszcza Rosji Putina. Anna Łabuszewska, dziennikarka, autorka bloga 17 Mgnień Rosji, była gościem popołudnia Wnet. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No i do usłyszenia 16:35 na zegarach, aż się rozbawiłem, ale to naprawdę jest nawet taka wydana na polskim rynku autora, nie pamiętam, ale dość gruba biografia Władimira Putina. To się od tego zaczyna, od całej egzegezy, kiedy właściwie się mógł urodzić Władimir Władimirowicz Putin i kto właściwie jest jego ojcem, a matkę chyba mniej więcej znamy, ale cała reszta to jest owiana tajemnicą i tutaj można spekulować godzinami. Lech Janerka, Konstytucję. To będzie piosenka, którą teraz wszyscy razem możemy posłuchać.